Hej, hej, witaj, hej, hej, witajcie moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem z kategorii Wybierz kartę. E, mam już dla Was przygotowane obiekty. Zerknijcie sobie, wybierzcie. Ja kiedyś powiedziałam, że nie, będzie, nie będę robiła tego czytania. E, o to czytanie prosiła jedna z pań i powiedziałam, że nie, że, że nie powinnam się w to mieszać, bo to jest sprawa indywidualna. Ale powiem szczerze, że po jakimś tam namyśle, może jednak karty by nam wskazały, co można zrobić, żeby zapomnieć o ex, czy wyleczyć się z tego. I właśnie poprosimy dzisiaj karty, żeby nam podpowiedziały, w którym kierunku możemy pójść, żeby, żeby zapomnieć, żeby zrobić coś nowego w tym swoim życiu i kogoś poznać. Karty mam przetasowane. Wybierzcie sobie obiekt. Jedynka, dwójka, trójka. Zaczniemy od jedynaczki. Paź pentakli. Pazie, pazie są ogólnie taką energią um, kurczę. Pazie są taką energią um, początku. Um, jest myśl, tak? I zróbmy coś z tym. Mam nadzieję, że będzie to jeszcze bardziej z Wami rezonowało, że to będzie ta myśl, że faktycznie zostawię, zostawię to. Dobrze, przełóżmy na, dla grupy pierwszej. I trzy karty, które wskażą nam, co ewentualnie moglibyście robić. Dziewiątka pentakli, królowa pentakli, dziewiątka kielichów. Myślę, że tutaj um, powinniście skupić się na tym, co Was otacza, ale nie pod względem materialnym. Um, dziewiątka pentakli um, mówi nam o tym, żeby cieszyć się y, z małych rzeczy, żeby ponad y, rzeczy materialne y, stawiać Zaspokajanie duszy. E, tak, czyli jeśli wstajemy rano, to cieszymy się, że świeci słońce, czy cieszymy się, że gdzieniegdzie trawa jest jeszcze zielona przy naszej porze roku, czy że nie pada, czy że świet-, zrobiliśmy sobie dzisiaj świetną kawę, tak? Żeby doceniać takie małe rzeczy. Królowa Pentakli, za to to kobieta, która otacza się, lubi się otaczać, ona jest bardzo praktyczna, tak? Lubi się otaczać ładnymi rzeczami, ale w tym celu sama też upiększa wszystko dookoła siebie. Jeśli Twój ogród potrzebuje um, chwili uwagi, dobrze by było, żebyś się tym zajął, zajęła, tak? Jeśli, um, nie wiem, jesteś mężczyzną, miałeś plan, żeby odrestaurować, nie wiem, jakiś stary samochód, bo właśnie to jest Twoim marzeniem. Karty mówią, proszę bardzo, zajmij się tym i ciesz się z małych rzeczy, że a dzisiaj, nie wiem, wypolerowałem felgi, tak? Czy że je pomalowałem. Kobiety mogą się cieszyć, że wreszcie poprzesadzały kwiaty, które tak długo na to czekały. Tutaj jakby właśnie karty wskazują na, na to, żeby skupić się na tych najdrobniejszych szczegółach, żeby otoczyć się rzeczami stworzonymi przez nas, z których będziemy na co dzień czerpać radość. Tak, jeśli w przypadku na przykład przesadzania kwiatków, jeśli wstajemy rano, widzimy, że ten kwiatek odżył, że jest dużo ładniejszy, ma więcej listków, czy one są bardziej zielone, może się bardziej, może poszedł w górę, tak? I jakby wiemy, że to jest nasza zasługa, że to ja, dzięki mnie ta roślinka nadal żyje. Musimy, wydaje mi się, że karty chcą powiedzieć, idźcie w tym kierunku, upiększajcie rzeczy koło, koło siebie, spędzajcie czas z rodziną, pomagajcie, jeśli potrzebujecie, jeśli, jeśli czujecie, że jest to od Was wymagane, jeśli czujecie, że tego właśnie potrzebujecie, żeby spędzić czas z najbliższymi, czy żeby ich wysłuchać, nie wiem, urządzić z nimi przyjęcie, zaplanować coś, zrobić coś własnoręcznie. Bardzo proszę, skupcie się na tym, na rozwijaniu e, takich swoich, e, na rozwijaniu swojej duszy, piękna swojej duszy. Musicie się skupić w końcu na sobie, na tych pozytywnych aspektach, tak?
Żeby tutaj nie było myślenia, a bo jestem zraniona, bo on, ona zrobił mi to i to. Jakby no zrobił, no ale weźcie to jako lekcję, zapamiętajcie na przyszłość yy, i nie wchodźcie więcej w, w takie, w takie historie, bo wiecie, jak to się zaczyna i wiecie, jak to się kończy i potraficie, będziecie potrafili to yy, od siebie odsunąć, tak? I wyjść z tego. Yy, A tutaj uzdrowieniem karty pokazują, że mm, będzie takie robienie wokół siebie przyjemnego gniazdka, przyjemnego kąta, tam gdzie się będziecie dobrze czuli. No i wydaje mi się, że ta dziewiątka kielichów jest po prostu naszym, naszym efektem. Jeśli wykonacie tą pracę, to dziewiątka kielichów jest efektem. Dziewiątka kielichów jest kartą spełnienia marzeń. Może nie wiem, może, może jakby nie chodzi tutaj o to, że jeśli przepracujecie, jeśli zaczniecie to robić, a może chodzi o to, że jeśli y, zaczniecie tutaj robić jakieś robótki ręczne, grzebać w samochodzie, czy, czy w ogródku, czy nie wiem, jeszcze robić na drutach szaliki na zimę dla swoich najbliższych, jakieś piękne czy swetry. Może w, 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 w międzyczasie poznacie kogoś wartościowego, na kogo zasłużyliście. Ale wydaje mi się, że tutaj też może chodzić o to, że po prostu wyjdziecie z tego i będziecie czuć się ze sobą dobrze. I nadejdzie czas taki, że uśmiechniecie się i powiecie: dzięki, że mi to zrobiłaś, zrobiłeś, bo ja teraz jestem dużo silniejsza. I ja teraz już wiem, czego nie chcę. Ja, ja, ja jestem przekonana, przekonany, czego chcę. Tak widzę jedynki. Dziękuję bardzo. Dwójeczki. Dwójeczka to jest słońce. Wszyscy doskonale wiemy, że słońce jest, e, jest słońcem. Przynosi nam słońce. Zobaczymy, czy rozkład również będzie nam przynosił słońce. Pokażcie karty, wskażcie nam. Ojejku, znowu wypadło. Przełożenie.
Wow, wow, wow. Pustelnik, as kielichów i wieża. Więc pustelnik, as kielichów, wieża. Hmm. Dobrze, wiemy, że pustelnik to osoba doświadczona, mądra. On stoi sobie na tych kamieniach, tak? Te kamienie są ułożone w, w jakiś most nad czymś, nad problemami, nad, nie wiem, przeszkodami, nad całym jego życiem. Może on już jest ponad to. Jakby każde doświadczenie to jest jeden kamyczek i one tworzą jedną całość, której nie da się zburzyć, tak? Poza tym te jego wszystkie książki świadczą o jego mądrości. Tutaj lupa świadczy o tym, że jest bardzo wnikliwy. Jasna laska świadczy o tym, że nie ma przed nim tajemnic. Tak? Mi się wydaje, że jakby już jesteście mądrzy o jakieś doświadczenia. Już jesteście na pewnym etapie um, wychodzenia z tej, yy, z tej żałoby po tym, po tym związku, nazwijmy to w ten sposób. E, tu już się zadziała jakaś wieża, albo wy jesteście na tyle doświadczeni i na tyle mądrzy już i zauważacie pewne rzeczy, że, że, że wieża się zadzieje. Wieża się zadzieje, prawda, y, wyjdzie na jaw, to co złe runie, y, a to co dobre zostanie. I na tym, co pozostanie, na tych trwałych, na tych trwałych fundamentach zbudujecie coś nowego. Dostaniecie szansę na, na coś, na coś nowego.
Jakiś nowy początek emocjonalny. Miłość do siebie czy do kogoś? Mocna energia, co? Czujecie to? Mi się wydaje, że to jest w takiej kolejności, że już chyba, że e, zadziała się wieża, że e, prawda wyszła na jaw, że wy sobie to, e, wiecie, przyszło to jak grom z jasnego nieba e, i do was zaczyna docierać, jakby zaczynacie wyciągać wnioski. Nie wiem, zdarzenie po zdarzeniu, sytuacja po sytuacji, tak? I nagle budujecie sobie z tych doświadczeń ten swój mostek i przechodzicie ponad to. Tylko teraz tak, jakby to się miało odnosić do tego, jak sobie z tym poradzić, jak z tego wyjść? Może właśnie powinniście przeanalizować ten swój związek w krytyczny sposób. Spojrzeć na to, wyjść jakby z siebie, tak? Stanąć jako osoba trzecia i spojrzeć na niektóre sytuacje. I wyciągnąć wnioski, przeanalizować i na tej podstawie, używając swojego doświadczenia, tak, które w trakcie tej analizy tych rzeczy, które się zadziały, będziecie już mądrzejsi o... Yy, będziecie mądrzejsi po prostu. Będziecie wiedzieć, czego już nie chcecie. Być może As kielichów pokazuje Wam, że wtedy się dowiecie, czego chcecie. A może As kielichów mówi Wam, żebyście, że jest ktoś na, horyzon- na horyzoncie, że... Bo zobaczcie, tutaj będzie widać? Będzie. Jest yy, gołąb. Gołąb jest symbolem czystości. I on leci z góry, z nieba. To jest dar dla Was. Może jeśli przeanalizujecie wieżę, spadło to spadło, nie wnikaj. Znaczy jakby no, nie wracajcie do tego, tak? Na takiej zasadzie. Spadło to spadło, e, przeanalizujcie, wyciągnijcie wnioski. E, wyciągnijcie wnioski, stajcie, stańcie się mądrzejsi. Przeanalizujcie to wszystko tą lupą, która tutaj jest. Punkt po punkcie.
Tu jest jeszcze pokazane drzewo dobra i zła. I wy będziecie potrafili oddzielić to dobro od zła. Będziecie wiedzieć, która sytuacja była dla was dobra, a która była dla was zła. Która nie powinna mieć miejsca, w której powinniście inaczej zareagować. Dzięki wierze. Może, może ta wieża się dopiero wydarzy. Może, wiecie, czasem bywa tak, że idziemy ulicą, usłyszymy coś yy, jakby wyrwane z kontekstu. Przynajmniej ja tak mam. Yy, wyrwane z kontekstu i daje to nam do myślenia. Yy, ja uważam, że takie sytuacje są przekazane odgórnie. Że my powinniśmy to usłyszeć, żeby to nam rozjaśniło umysł w niektórych kwestiach. I może tutaj jest tak samo, że przyjdzie jakaś wieża, nie wiem, czy ktoś coś powie, czy koleżanka, kolega zacznie opowiadać, że ma taką, a nie inną sytuację. Wy sobie zaczniecie to przekładać na swoje, a że faktycznie, bo tak miało, bo, bo u mnie też to miało miejsce. Dlaczego on się tak zachował? Dlaczego on mnie nigdy nie szanował? Jakby zacznie do Was docierać, co się wydarzyło tak naprawdę. Jeśli wieża miała miejsce, to powinniście skupić się na analizie tego, co się wydarzyło. Jeśli się roz, jeśli yy, jakby nie było wieży, tak, to zapoczątkujcie to. A potem z czystym sercem wejdziecie w coś, w coś nowego. W coś, co wam da wam radość i szczęście, co było wam pisane, co jest da- darem od niebios. I od was będzie zależało, czy wy to weźmiecie, czy nie. Mam nadzieję, że coś wam to mówi, bo mi nic. Dziękuję dwójkom. Zapraszam trójki. Tutaj mamy kartę gwiazdy. Dla osób, które wybrały kartę numer trzy. Ojej. Wybrały kartę numer trzy. Wskazówki. Jak się wyleczyć. <coughs> Jak się wyleczyć. O Jezus, tak mi lecą karty. No strasznie.
Karta gwiazdy jest piękna. Ona też jest pozytywna. Mówi nam o spełnieniu marzeń. Ta dziewczyna na tej karcie niczym się nie martwi. No po prostu robi swoje. Może i wy będziecie musieli robić swoje. Dziesiątka kielichów, mak i koło fortuny. Pozamiataliście. Szczerze mówiąc, to koło fortuny to mi wyszło pierwszy raz w tej talii. Bardzo ładna karta. E, dobrze, wyszło tak. Dziesiątka kielichów. <clears throat> Więc tak. Dziesiątka kielichów może nam mówić o tym, żebyśmy skupili się na rodzinie, najbliższych przyjaciołach, na spędzaniu z nimi czasu, nie wiem, wycieczki, kolacje, obiady. Wychodźcie często do kina, spotykajcie się porozmawiać, nawet na godzinę. Czy wychodźcie na spacery, jeśli jest ładna pogoda. Czy no róbcie coś razem, tak? I skupicie się na swoich celach. Mak mówi nam o dążeniu do celu. Mówi nam o tym, że mamy wszystko, czego nam potrzeba, by zrealizować swój cel. Myślę, że jakby energią, która towarzyszy ludziom zranionym, jest to, że oni nie skupiają się na sobie, skupiają się na tym, na tej osobie, która ich zraniła. Tutaj jest wspomniane, że macie realizować swój cel, że macie być blisko swoich najbliższych, rodziny, przyjaciół. To nie musi być małżonek, tak, no bo tutaj mówimy o rozstaniach. Chyba że macie taką sytuację, że nie możecie się uwolnić od kochanka, więc skupcie się na swoich dzieciach, na swoich współmałżonkach, rodzicach, rodzeństwie, najbliższych przyjaciołach, znajomych. Realizujcie swoje cele w pracy, jeśli, jeśli takowe macie. Jeśli chcecie dążyć do podwyżki, proszę uprzejmie. Ale koło fortuny nam mówi, Że musisz być gotowy na nadejście zmian. Że los ma dla Ciebie przygotowaną pewną niespodziankę i że możesz sobie odpuścić yy, dążenie jedną i tą samą utartą ścieżką, bo jest tutaj, bateria się yy, rozładowuje. Przepraszam Was bardzo. Yy, bo jest tutaj dla Ciebie przygotowany, yy, przygotowana pewna niespodzianka. Chyba, chyba nie będę musiała mówić nic więcej. Zajmujemy się rodziną najbliższymi. Skupiamy się na swoim celu. Jeśli coś odkładaliśmy od bardzo dawna, porzućmy myśli o tym naszym byłym. Skupmy się na sobie, skupmy się na, na realizacji swoich celów. Wypiszcie sobie na kartce. Chcę zrobić to i to, chcę dojść do tego i do tego, osiągnąć to i to. I jakby powolutku, najpierw punkt pierwszy realizujemy, choćby to miało trwać tydzień, miesiąc, trzy miesiące, pół roku, realizujemy. Przy wsparciu najbliższych, przy wspieraniu najbliższych realizujemy cel i oczekujemy zmian, oczekujemy niespodzianki, którą przygotował nam los. Myślę, że im y, bardziej skupicie się na sobie i na swoim cieple rodzinnym, tym szybciej dostaniecie koło fortuny. I mam nadzieję, że to będzie pozytywna zmiana. Bardzo Wam dziękuję za czytanie. Mam nadzieję, że będzie to z Wami rezonować. Wydaje mi się, że to drugie, ta dwójeczka była chyba taka najbardziej dla mnie najtrudniejsza. Nie wiedziałam, o co tak naprawdę chodzi. Mam nadzieję, że Wy będziecie wiedzieć. Bardzo Was proszę, żebyście um, przede wszystkim skupili się wszyscy, tak jak, tak jak wszyscy mnie słuchacie w tej chwili, skupcie się na, na sobie, na spełnianiu swoich marzeń i pragnień. Nie interesuj, nie, jakby odsuwajcie od siebie myśli e, <laughs> o tym, co było. Jeśli przychodzi do Was myśl, e, mi na przykład czasem pomaga e, modlitwa. E, wtedy proszę mm, o jakieś nowe pomysły kreatywne.
Mi też pomaga na przykład właśnie wzięcie się za kartę i pomyślenie trochę o Was. Fajnie też, to z, z moje, moja przyjaciółka akurat mi opowiadała, że ona też była w takiej mocno złej sytuacji emocjonalnej. Wyszła z tego, ponieważ zajęła się sobą, swoim ciałem i zaczęła ćwiczyć intensywnie. I jakby to, że pochłonęło ją, żeby organizacja dnia, żeby zdążyć na ten fitness, na tamten, rano pobiegać, wieczorem wyjść jeszcze z psem i tak dalej, i tak dalej. I jakby to pochłonęło jej całe myśli i w pewnym momencie jakby przez, przez myślenie o byłym partnerze przestało jej sprawiać ból. Mam nadzieję, że to będzie dla Was jakaś taka um, podpowiedź, co zrobić z czasem. Dzięki i hej.